Reste avec nous. Dragon Ball Z, héros au cœur vaillant. Dragon Ball Z sera toujours vainqueur.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem S four T four nus i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Dragon Ball Z Kakarot. Moi mili, w poprzednim odcinku Freezer wraz ze swoim ojcem zostali zabici przez Tronka, przybysza z przyszłości, syna Vegety i Bulmy, który powiadomił Songa o tym, że umarłby na serce, ale dał mu lekarstwo, to nie umrze i że przybędą dwa androidy, których nie sposób pokonać. Tak więc wszyscy teraz przygotowują się do, do tej walki. Trenują właśnie, aby móc sprostać <laughs> tym androidom. Zobaczymy, zobaczymy, co to wszystko przyniesie. No i moi mili, nie przedłużam. Serdecznie zapraszam. Jeżeli się spodoba, tylko nie zapominajcie o łapkach. Zapraszam. Okej, Bulma nas poinformowała o niedobitkach z armii Frezera. No, ale dobra. Lecimy spotkać się z Chichi na wstępie. No, oczywiście, że chcę wejść. Chichi, mdlejesz czy nie mdlejesz?
ち今ただいま、お母さん。
Czy będzie wpierdziel?
ご、悟空さ、本物の悟空。
当たり前じゃねえか。へへへ。おめえも元気そうだな。
まったく、一年以上もどこをほっつき歩いてただ。そんな妙、それにごはんちゃんまでそんな格好で。は
い、いやー、話すと長くなるんだ。
No i dobra, ale w końcu spotkał się z żoną, opowiedział o wszystkim, co się stało.
あ？
I uśmiech pojawia się?
さん ねんごに人造人間が来るからごはんちゃんを修行させて。
ま、まあ、いいだろ。
Nie masz nic przeciwko.
いい加減にしてけれ。冗談じゃねえ。
Ona to tylko do książek by go zagoniła i tyle.
悟 空さ、どこまでごはんちゃんの勉強の邪魔したら気が済むだよ。
べ、勉強もわかっが、さんねんごには地球そのもんがよ。
ダメだダメだ、なんと言おうと許さねえ。
じゃ、じゃあ、おめえは地球の未来よりご飯の勉強。
当たり前だ。ごはんちゃんの勉強の方が大事に決まってるだよ。
Pierdziele, nic nie jest ważniejsze od nauki.
さすがにそりゃねえだろう。
仕方ねえだ。これが最後だべ。
ちっち。
だけんどさんねん経ったら絶対拳法やめさすからな。
と、本当にすまね
No proszę. W końcu się zgodziła na treningi.
スー パーサイヤ人にも弱点があったか。
<laughs> Jak podsumował szatan.
え。よし、ほんじゃ修行に行くとすっか。
悟空、悟空よ、聞こえるか。
No proszę, Wszechmogący.
この声、うん、よーく聞こえんぞ。
Czego chcesz?
よくぞ地球に帰ってきたな。待っていたぞ。早速で悪いのだが、お前に大事な話が。
え？今じゃねえとダメか？
皆にとっても大事な話。
みんなに。
No proszę. No to będziemy lecieć do Wszechmogącego.
お、わかった。今からそっち行くよ、神様。
Tam jeszcze nie byliśmy.
待っているぞ。
piccolo、ご飯。悪いけんど、おら、おめえたち、どうする？
何？神だと？俺はや。
そっか。じゃあ、おめえは？
No dobra, no to trenujcie na razie.
でも、お父さん、piccolo とご飯の気探れば、なんとなく大丈夫かな。そら、行った行った。オラがそっち行くまで、piccolo としっかり修行してんだぞ。
任せておけ。久しぶりに仕事。
No i dobra, lećcie trenować i... A my udamy się właśnie do Wszechmogącego.
神様の大事な話か。なんだろうな。
O, tutaj są kolejne wieże, proszę, nawet statki Frezera do rozwalenia. Tak, dobrze widzę? Chyba dobrze widzę. Tutaj mamy jakiś przed nami. Zobaczmy. Zobaczmy, czy to o to chodzi. Tak tylko z ciekawości. Tu gdzieś po prawicy jest. Patrzcie, cholera jest. Dobra, sprawdźmy, czy z takiej odległości nam się uda.
な んか嫌がんな。さっさ と片付けちまうか。
Tym małym może być ciężko, ale te większe chyba dolatują. No właśnie. No i proszę. Po zawodach, dziękuję.
へへ、いい調子だ。
A tutaj co? Pokazuję, są trzech takich. Jeden, jeden, jeden. No. Dobra.
なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。
Ale to teraz nie czas na to. Tak więc, moi mili, lecimy. Lecimy do Wszechmogącego. Tu jest boski pałac. Właśnie szczyt wieży i święta ziemia Karin. To jest takie niefajne, bo to powinno być w jednym miejscu i powinno się samemu lecieć w górę, w górę, w górę.
Nie no, powiem szczerze, że jeśli chodzi o taką grę i to tak wyczekiwaną i tak reklamowaną, no jest tutaj bardzo dużo niedociągnięć. Tak samo jak reklamowali, będzie otwarty świat, a tutaj nie ma otwartego świata, tu są tylko jakieś takie pola otwarte.
大事な話か。
Dobra.
ラッキー。お、こりゃすげえ木の塊だ。
Zobaczmy sobie. Okej. Weźmiemy, pozbieramy szybko te kulki.
お、こりゃすげえ木の塊だ。へへ。木が見してくんのがわかんな。
Dobra, tu są jakieś jeszcze kulki. Tu już mam zebrane.
お、こ りゃすげえ木の塊だ。
Gdzie są jeszcze kulki? Tu przy żywopłocie.
へへ。木が見してくんのがわかんな。
Okej. Nie ma już więcej kulek? Nie ma, wszystkie, okej. Dzień dobry.
よっ、神様。
待っていたぞ、songo ku。
って、一体何の用だ？
No, opowiadaj.
うん。dragon ball について話があってな。
Mhm. Wszechmogący poinformował Son Goku, że smoczych kul da się użyć już tylko kilka razy.
シェンロンの調子でも悪いんか？
いや、私の死、私の存在そのものが消える。
<laughs> Shenron gorzej się czuje.
な、
あくまで予感だ。
O, proszę.
そこまで深く考える必要はないかも。
もう、わかった。予感なら外れっかもしんねえしな。
うん。だが、もしもの時を考え、願いは今のうちに叶えておくのだ。
よく考えて使わねえとな。わかったよ、神様。
O.
おっと、そろそろ戻らねえとな。
Życzenie albo teraz, albo wcale.
piccolo たちは。
No, ale dobrze wiedzieć, nie? Dobrze wiedzieć, że nam niestety zostało już tylko kilka użyć smoczych kul. No, Wszechmogący tak czuje, że, że to już? O.
やじろべえ。
Żarłomir, siema, siema. No i właśnie tak to powinno wyglądać, że normalnie leci w dół, przelatuje koło tego, nie?
オラ を呼んだ っちゅう ことは、なん か用でもあるんか？そういうこと。
なんだ頼みって。
O, to będziemy robić misję dla Żarłomira.
仙 豆だわ、仙豆。カリン様がまた育てるってよ。それにゃ肥料とか必要。それ集めんのお宮さんに頼もうと思ってよ。ならおめえが集めに行けばいいじゃねえか。
Załatwienie nawozu.
お、お、おりは忙しいの。どう見ても暇そうじゃねえか。
Powiedz, że nie umiesz latać, a wspinać ci się nie chce.
うる せえ。どうせ仙豆はお宮さんたちが使うんでしょう。自分で探してくるのが当然でしょうよ。それもそうか。相変わらず軽いやつ。よ、よし。じゃあ詳しく説 明するでよ。
Żarłomir jak się cieszy, że zakręcił songiem. Dobra, to musimy... Czego trzeba do uprawy czarodziejskich fasolek? No to dobrze, że wytłumaczył Żarłomir. To musimy znaleźć...
てなわけで、今説明した肥料は聖地カリンにある場所も地図に印つけといてや。
Znaleźć nawóz, proszę.
この塔をずーっと下に降り肥料集めよろしく頼むわ。
Mhm.
わかった。行ってく。
No dobra, czyli lecimy na dół. A, czekaj, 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 tu coś jest. O, proszę. Aby pokonać śmiertelnie niebezpiecznego zabójcę Kryminatora, Son Goku wspina się na wieżę Karin, na której szczyt podobno nikomu jeszcze nie udało się dostać.
カリ ン様には 先 祖で世 話になってっか んな。た まにはオラ も手伝わないとな。
Na szczycie wieży znajdować się ma boska woda, która znacznie zwiększa moc każdego, kto się jej napije. Ale aby zdobyć boską wodę, należy najpierw ominąć kociego pustelnika Karina. Próbując ominąć zwinnego Karina, Goku nieświadomie odbywa trening, dzięki któremu staje się silniejszy.
ヤ ジロベのやつ、いつもここで何やって んだろうな。修行って感じで、こりゃ調整水か。
No proszę.
カリン様からこれを奪い取るし。
O, trudno było, trudno było. O, tu coś jeszcze jest.
ああ見え てヤジロベのやつ、刀 は凄 腕なんだよな。
Po przegranej z szatanem Piccolo, poważnie osłabiony Son Goku kolejny raz wspina się na wieżę Karin, korzystając z pomocy Żarłomira.
初めて会った時魔物をバッサリ切っちまったしな。
Karin daje Son Goku do zjedzenia czarodziejską fasolkę, która w okamgnieniu przywraca go do formy.
修 行 すりゃもっと強くなるんだけどな、あいつ。
Zdeterminowany, by ponownie stawić czoła szatanowi Piccolo, Goku prosi Karina o trening. No i proszę bardzo, tak to było. Takie, takie wspomnienia z anime. No ale dobra, no to co? Hopsa i lecimy, nie w dół. No pewnie, że święta ziemia Karin, no nie mamy innego wyjścia. Ale to jest, to powiedziałbym, lipa. Straszna lipa, że to widzicie, ekrany wczytywania, kolejna mapa, jakby to nie mogło po prostu być, no naprawdę otwarty świat, tak?
No cóż. Dobra.
カリン様には先頭で世話になってっか んな。
Lecimy, czyli gdzieś tutaj.
たまにはオラも手伝わないとな。
Mhm. No i dobra. To my już wiemy co i gdzie, ale to jakieś takie duże skupisko. Dobrze, i podnieś, podnieś, co to jest?
ヤジロベのやつ、いつもここ で 何やってんだろうな。
Medal D. To chyba nie o to chodziło.
修行って感じでもねえしな。
Woda szałwiowa i nawóz boskiego wzrostu mamy wziąć. To my tu chyba tylko wodę znajdziemy. Czy nic nie znajdziemy, bo to tak...
ああ見えてヤジロベのやつ、刀は凄腕なんだよな。
Tu coś jest takiego fioletowego, zaraz zobaczymy.
初めて会った時、魔物バッサリ切っち まっ たしな。
Może tu chodzi właśnie o to, żeby nabrać tej wody.
修 行すりゃ もっと強くなるんだけどな、あいつ。よし、これだな。
Tak jest, woda szałwiowa jest. Dobra. I teraz... Teraz trzeba lecieć dalej. Nie, nie, nie. Już by mnie tylko na wieżę wysyłali. Dobra, czyli gdzieś tutaj. I tu szukamy, czego szukamy? Tu jest jakiś fiolecik, tu jest jakaś czerwień. Po kolei. Zlećmy na czerwień.
へへへ、いいもん手に入れた
Zobaczmy jabłko, marchew, proszę bardzo. Ale zobaczmy ten fiolecik, bo to jest interesujące.
な。ん？
O, Saiba?
なんかいるな。おめえ、やるんなら相手。
Saiba Man i to jakiś żółty. Kyokun Man. Pierdziele. Skąd on się w ogóle tu wziął? Dobra, i teraz rachcia, pach i po zawodach. No, nie będzie mnie tu Kyokun Man pluł w twarz.
なるほど。ヤジロベのやつ、これが嫌で、ま、いい運動になったからいっか。
Pewnie, że dobre ćwiczenie.
あったあった。
Co to jest? Nawóz boskiego wzrostu. No okej. No to trzeba to zanieść z powrotem. Chyba że gra już to zrobi za nas. Co mnie wcale nie dziwi. To jest tak dużo uproszczeń.
取ってきたぞ。やってくれると信じてたでよ。ちょっと待ってろな。
No, no, no.
頼まれとったやつ取ってきたんだわ。
ばっカモン。それは悟空が取ってきたんじゃろうが。楽ばかりしようとしよってからに。
お、おい、寝 てたんじゃ。
Tempo kulawego leniwca, pewnie.
瞑想しておっただけじゃ。まったく。お主には一度ガツンと反省させ、どんな仕置きをするべきかのう。
そ、そりゃあにゃ。
ともあれご苦労じゃったな、悟空。また仙豆が育ったら分けてやろう。
おう、頼んだ、神様。すっ
No i dobra, i mamy teraz kocura jako kolejny znak duszy. Mhm. W ogóle będzie trzeba popatrzeć, jaki znak duszy, jakiego, jakiej postaci ma najwyższy poziom, właśnie w jakim punkcie, i wtedy przydzielimy go do odpowiedniej tablicy.
かり遅く なっちまった。ピッコロたちんとこへ急がねえとな。
No i dobra, no to pędzimy do Piccolo i... Aha, zdobywanie czarodziejskich fasolek. Możesz teraz odbierać od Karina czarodziejskie fasolki. Dojrzewanie zajmuje fasolkom określony czas, a zdobyć je można odwiedzając Karina w jego wieży. Nie zapominaj zaopatrzyć się w kilka fasolek przed co cięższymi walkami. Nie martw się, jeśli przegapisz jakiś odbiór, Karin będzie przechowywać dla ciebie zapasy do dziewięciu sztuk. Okej, a mogę coś teraz wziąć od ciebie? Czy nie bardzo? Witaj znów, czy są gotowe, nie zmarnuj ich. Tylko jedną dostałem. Mhm. Dobra, i teraz by trzeba było tylko mm, sobie wziąć. No nie bardzo, to nie są przedmioty. Chyba. Opowieść, przedmioty, tak jest. I tutaj trzeba by było tak, czarodziejska przywraca sto procent zdrowia. No i to jest... E, wybierz postać. Ale czekaj, co ja zżarłem to? Się nie miałem tego jeść. Miało być przypisz do skrótu. Ale lipa. Nie, no to to jest naprawdę. No nic, no, no wyszło jak wyszło. No niestety. Ale dobra. To teraz mamy lecieć gdzie? A w ogóle w międzyczasie, moi mili, pozbieram te wszystkie smocze kule, które, które tu gdzieś są. Eee, I porobimy coś jeszcze, jakieś pewnie zadania poboczne będę robił poza. Najchętniej to robiłbym to na streamie, ale nie mam, nie mam kiedy. Eee, no i gdzie oni są?
Na bagnie czy gdzie? Chyba na bagnie, no. Czy na pustkowiu? Czekajcie, a co jest napisane? Twój cel na mapie Bagno Blake. No i, no i właśnie, no. I będą mnie tutaj w błąd wprowadzać, jak ja na bagno muszę lecieć. No dobra. Hmm, tajemnicza młoda postać prosi o rozmowę w cztery oczy. Ujawnia, że nazywa się Tronk i wyjaśnia, że przybył z przyszłości, by przestrzec wszystkich przed śmiertelnym zagrożeniem, które czeka ich już za trzy lata. Otóż to. Całe trzy lata. O. I mamy tutaj wieżyczkę. Tej wieżyczce nie można pozwolić tak stać, bo ona tak brzydko stoi. Dobra. A, i tam coś zawsze było, nie?
なんか嫌がんな。
Jakieś zabawki.
さっさと、どんなにで。
A czemu koniec? Aha, <laughs> co ja zrobiłem? Nie wiem, o co chodzi.
オラがい ねえ間、ピッコロにはご飯の修行を任せっぱなしになっちまって。
Dostałem punkty za to, że przyspieszyłem. Spoko.
悪いこ としたな。
Dobra, lecimy spotkać się z Piccolo i z Son Gohanem.
相 当厳しく鍛えてくれたみてえだし。ありがてえや。ご飯も す っかりピッコロに懐いてるし、あいつらいいし、ワクワクすっぞ。
A, to to było. Dobra. O, proszę, a co to mnie tu zaatakowało znowu? Jakieś te robociki? No, proszę. Oho. Ostra walka. Dobra. <laughs> Nie no, nie wiem, jakieś zabawki na mnie wypuścili. Proszę uprzejmie. Jeszcze jeden. O, tu jest was więcej. To nie można było tak od razu. Czachobot typu pierwszego, proszę bardzo.
もうしめか。
I po zawodach, dziękuję. Gdzie wy jesteście? Tu jesteście. No i dobra, to lądujmy.
あ、お父さん。わりわり。さて、よし。それじゃ、二人まとめ。
二人まとめてだと。な、ご飯本気でやるぞ。奴に人は。
はい。
I właśnie o to chodzi, że te przedmioty są nam niezbędne. Właśnie w takich ciężkich walkach, gdzie już jesteśmy w sytuacjach podbramkowych, można się trochę podleczyć.
見せてもらうぞ。
I to jest wtedy dopiero e, taka...
やるじゃねえか、おめえら。
まだまだ行くぞ。
Znaczy no, szanse są wtedy o wiele, wiele większe, nie?
ご飯。
どうした？そんなもんか。
いいな、ご飯。俺もお前も強くなっているんだ。
A, może mogę się w Super Saiyanina transportować. Proszę bardzo. A, no właśnie, jak mam Super Saiyanina, to przynajmniej życie mi nie schodzi. Bo jak mamy Kaioken, to jest problem, nie? Oho, ho.
伊達に一年も遅れて帰ってきたわけではないようだな。
Obrywa.
こういうおめえたちこそ、なかなかやるな。
Zastanawiam się, czy właśnie tą transformacją sobie trochę nie ułatwiam.
さすがお父さんだ。
さすが、あのフリーザを倒しただけのことはあるな。
おめえたちもフリーザより強くなってもらうからな。
No ale cóż. Każdemu zawsze uważałem, że życie sobie trzeba ułatwiać, a nie utrudniać. Dobra. Chodź, szatanku, chodź, chodź, chodź. Ten mnie tu jakimś masełkiem traktuje. No to niestety musiałem użyć, tak? Oj, synku, synku, co ty, co ty? Dobra, i teraz... Nie, Genki nie mogę, ale mogę te nieprzerwane uderzenia energii wykorzystać. Dobra. Aha, jak Kimi spada, to wtedy też i zamieniam się z powrotem w zwykłą, pierwotną postać. Okej, rozumiem. Dobra. Tak jest, kij spada jak cholera. To trzeba mieć na uwadze. Zdecydowanie coś takiego trzeba mieć na uwadze, bo... Aha. Dobra. I szybkie podbicie jeszcze. I teraz atak.
Proszę. I bunco, proszę uprzejmie. Nie ma, że boli. Ho, ho, ho. Się mały roz, rozpędził.
そんな。オラの番だ。
Ja tak.
今の力見えてきたみてえだな。
Nie ma, że boli.
それはどうかな。
ま、また、こいつは楽しみだ。
Ho, ho, ho. No to łapka mechama. Jak ty mnie masełkiem, to ja ciebie tym.
よし、今日はこんくらいにしておくか。
I po zawodach. Dziękuję.
うん、まあよかろう。
僕も頑張らなきゃ。ご飯、おめえ強くな。そ、そうかな。
ガキの頃からあのベジータやフリーザを相手に戦ってきたの。
だな。ここにいると、piccolo さんと修行して。
ふん、お前がメソメソ。
えー、そんな。 <laughs> そうか。おめえたち、オラが。うん。piccolo さん厳しい。
使えんガキには用はなかったからな。まあ。
すまねえな、piccolo。おかげでご飯もここまで。腕。もしかしたら、あっちゅう間にオラたちよか強くなっちまうかもしん。お父さんたちを超える。
うん。それくらい強くなってもらわなければ困る。
ほんだ、オラもしっかり修行つけてや っかんな。
No, niech trenuje, niech trenuje, zobaczymy.
さんねんご、みんなを驚かせてやろうぜ、ご飯。は、はい。そういえば、他のみんなはどんな修行してるんだ。
ベジータの野郎は相変わらず一人で生きがっていたようだが。
なに、ベジータなら大丈夫だ。
Aha. Proszę, mamy nagrody, mamy nowy poziom. I co? Dzięki ostrzeżeniu Trunksa wojownicy Z mogą podjąć odpowiednie treningi i przygotować się na zapowiedziane za trzy lata przybycie androidów. Vegeta, pragnąc przejść wyjątkowo wymagający trening, rozpoczął niecodzienne przygotowania. Oho.
奴が修行したという重力をコントロールできるトレーニングルーム。あんなものを作れるのはあの女の親父だけだ。どこに
<laughs> Proszę.
あの女の 親父 はどこだ。
Dobra, tak więc musimy szukać ojca Bulmy, ale to zrobimy już w następnym odcinku, tak więc moi mili, ja was bardzo serdecznie zapraszam już jutro o szesnastej trzydzieści. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, piszcie co sądzicie. A teraz się z wami żegnam, tak więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej!